Siema, siema, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a w tym filmie nie możemy kupować nic za złoto, więc na przykład nie mogę sobie kupić tych TNT, więc niestety w tym filmie TNT jumpów sobie nie zrobimy. Ale za złoto akurat nie jest tak źle, bo gorzej nawet by było chyba za żelazo, bo po prostu złoto się dłużej zbiera, więc wtedy by trzeba było chyba piece ulepszać. Więc akurat za złoto, że nie możemy kupować za złoto, jest chyba trochę lepsze, niż żebyśmy nie mogli kupować za żelazo. On wyszedł, dobra. Fajnie. Jezu, mi się to tak myli. W ogóle na Craftplayu jest jakaś nowa... Oj, o, patrzcie, już właśnie przegrałem. Nie mogę... Ja sobie w ogóle całe złoto wywalę. Wiecie co, ja wywalę całe złoto? Myślałem, że ktoś u mnie jest przez chwilę. Ja całe złoto po prostu wywalę, żeby tego nie kupować. W ogóle słyszałem, że na Craftplayu jest jakaś nowa edycja. Podobno ta edycja właśnie się trochę pogorszyła, niż miała się polepszyć. Więc to szkoda. A myślałem, że będą jakieś lepsze rzeczy na tym Craftplayu. Ale niestety się pogorszyła jeszcze, no to już, no zdarza się. I oczywiście piszcie, czy chcecie takie filmy, żebym nie mógł kupować za złoto, emeraldy czy diamenty. Gdzie idziemy w sumie teraz? Nie wiem za bardzo, gdzie idę sam. Okej, tam jest niebieski, chyba do niego teraz pójdziemy sobie. On to będzie się budował. Dobra, to wiecie co, ja może się tu za filarem tym schowam. Ja go tak wezmę z tego zaskoczenia. Aha, dobra, i on i tak chyba wie, gdzie ja jestem, więc to by się nie opłacało. No, wie, gdzie ja jestem. I chłop sobie spadł. On nie refa. Niestety akurat refów ja nie mogę jeść. Ale ciekawe, czy na przykład gdyby on refa wywalił niechcąco, ciekawe, czy mógł go zebrać. Bo wtedy bym tego nie kupił jakby, więc w sumie to by było ciekawe, czy to by tak działało, ale w sumie nie wiem. To było trochę takie dziwne. Bo jednak mam rzecz, która kosztuje to złoto, więc jednak chyba by się tak nie dało zrobić. On nie, on drabinkami, nie! Aj, nie udało mi się. Słabo, słabo. W ogóle tylko się teraz skapnąłem, że tylko ja z nim zostałem, więc może być ciężko.
Gdzie on ma bazę? On ma tutaj, bo tu się budował, więc tutaj musi mieć bazę. Mam trochę laga mózgu teraz, nie wiem, gdzie on tą w końcu tą bazę ma. Gdzie on ma tą bazę? O Boże. Prawie spadłem. Aha, no to brawo ja. Bo ogólnie ja ten challenge miałem robić na tym, na Craftplayu, ale ja zobaczyłem, że tam się osoby przezywają, jakieś się przezywały jakieś osoby tam pisały, przeklinały na czacie w ogóle. I tam się wszyscy potem kłócili. I tak sobie pomyślałem, bo i tak tam nic właśnie nie działało. Bo klikałem właśnie i był jakiś wielki lag serwerowy, bo tam są teraz lagi straszne na tym Craftplayu. I był jakiś lag i w ogóle nie mogłem wejść na arenę, więc po prostu tak sobie myślę, że ja i wyjdę, bo jeszcze oni się będą dalej kłócić, to nie ma sensu. No i poszedłem na ten taki nowy serwer, najlepszy w Polsce obecnie. Więc chyba dobry wybór. On tu ma bazę, dobra. Czyli jednak. Lagi, najgorzej. Proszę. Nie ma proszę. Ja lecę. No grasz na Bloody to lepiej nawet ode mnie, chłopie. Ja bym chciał na Bloody grać. Znaczy w sumie Bloody ma ciężkie przyciski, to akurat trochę współczuję, ale... No dobra, dam mu tej fory, ale to jest takie trochę nie fair. Bo on mnie teraz zabije. No dobra, zginąłem. W ogóle smutno mi trochę, bo sobie TNT Jump w tym filmie nie porobię. A patrzcie, ile mi złota się uzbierało w ogóle, że mam sprawę jest tak złota, którego i tak nie użyję.
On tu leci, dobra, ja się tu chowam. Ma jeszcze enchantowany ten. Mi się coś wydaje, że on bije z tego, z Butterfly Clicka. Bo strasznie mi HP leci, ale to przez to, że on ma tego Sharpa pewnie jeszcze, to możliwe, że też przez to pewnie. No i jest pewnie lepszy ode mnie. O nie, on tak mi robi. Idę. Aha. Okej, dziwne. Nie wiem, czemu on spadł, chyba go za bardzo TNT rozwaliło, nie wiem, co się tam stało. Okej, więc tak właśnie wyglądał film, gdzie nie mogę kupować nic za złoto. Jeśli oczywiście chcecie więcej filmów z takich serii, no to dajcie łapkę w górę i napiszcie mi w komentarzach. I ogólnie jeszcze chciałem was tak powiedzieć, bo mam tego starego skina, a to wszystko przez to, że po prostu serwer jakby nie wczytał mi tego skina nowego, tylko tego starego mi cały czas pokazuje i właśnie dlatego go mam, bo się teraz skapnąłem na końcu, więc sorry za to, ale no. Więc jeśli takich więcej filmów chcecie, no to dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarz. Siema.